Ta miłość do dwóch kółek może przekształcić się w dobrze prosperujący biznes. 23-latek z Tczewa projektuje i produkuje rowery. Tczewianin jest studentem mechaniki i budowy maszyn, a jego założona niedawno firma Baltica wytwarza rowery miejskie, które mają być odpowiedzią na zapotrzebowanie nie tylko na rowery jako zdrowy środek lokomocji, ale także modny gadżet dla tych, którzy chcą mieć swój własny, niepowtarzalny egzemplarz. Jak to się wszystko zaczęło?
Zaczęło się wszystko może od mojej pasji rowerowej, która już trwa pewnie od około 10 lat. Zaczęło się od kolarstwa górskiego, od treningów, od klubu rowerowego. No, przy okazji była też mechanika rowerowa, wiadomo, bo wszystko lubiłem zawsze robić samemu, mieć pewność, że to jest na 100% zrobione dobrze i tak, jak mi odpowiada. Modyfikowałem też rowery swoje samemu, składałem, serwisowałem, więc to był początek. A później przyszedł pomysł też na rowery miejskie. Też po mieście jeżdżę rowerem i nie zadowalało mnie do końca to, co jest dostępne na rynku. Chciałem zrobić coś swojego. Stwierdziłem, że to jest dobry pomysł. I tak to się wszystko zaczęło.
Czym ten rower różni się od innych?
Ten rower różni się głównie jakością wykończenia. To jest to, co go wyróżnia, bo używamy głównie europejskie części. Nie stawiamy, tak jak większość producentów aktualnie, na masowy import z Tajwanu i Chin. Mamy tutaj produkowaną ręcznie we Włoszech ramę stalową, klasyczną, mufowaną. Do tego w większości europejskie części, wszystko połączone z, myślę, ciekawym wzornictwem minimalistycznym, to daje taki efekt, a nie inny.
Ile rowerów udało Wam się wyprodukować do tej pory?
Jak na razie kolekcja na sezon 2016 zawiera trzy modele. Model damski, czyli ten, który tutaj mamy, Gdynia. Model męski Gdańsk i model szosowy Sopot, każdy dostępny w dwóch kolorach.
Jakie są obecnie trendy, jeśli chodzi o modę rowerową?
Jeżeli chodzi o modę rowerową. W kwestii samych rowerów często właśnie jest tak, że użytkownicy wybierają rowery pod kątem wyglądu. To jest to, co kieruje nimi. Niestety wielu producentów wykorzystuje to, oferując rowery może zachęcające wyglądem, ale nie do końca funkcjonalnością i jakością. Więc my postanowiliśmy postawić na wygląd, żeby to przyciągało wzrokiem, ale jednocześnie też oferowało coś więcej, czyli właśnie jakość, funkcjonalność, dobrej jakości części. I myślę właśnie, że moda zmierza też w kierunku trochę rowerów retro, klasycznych, przyciągających na pewno uwagę, żeby użytkownik mógł się wyróżnić.
Jakie są Wasze plany na przyszłość?
Na najbliższą przyszłość to na pewno intensywna promocja. Jeździmy na targi, reklamujemy się w internecie, w prasie, żeby dotrzeć do jak największej ilości użytkowników i klientów.
No i chcielibyśmy rozwijać całe przedsiębiorstwo, nasz pomysł, żeby to jakoś się rozwijało dalej. Na pewno nie chcemy tego jakby poświęcić jakości, żeby była większa ilość sprzedanych rowerów, bo to nie jest nasz cel. Chcemy cały czas trzymać się produkcji ręcznej, sprzedawać rowery wysokiej jakości i to jest cel, żeby utrzymać tą jakość, przy okazji zwiększać ilość sprzedanych rowerów i rozwijać się dalej.
Ile osób pracuje nad tym projektem?
Łącznie zaangażowanych w projekt są 3 osoby.
Czy to będzie wasz sposób na przyszłość?
Mam nadzieję, bardzo chciałbym połączyć pasję też z pracą, żeby to było sposobem na życie. Mam nadzieję, że tak będzie.
Te rowery nie są najtańsze dla przeciętnego zjadacza chleba. 2000 zł za jeden egzemplarz. Jak można przekonać się, że jednak warto te pieniądze odłożyć?
Jeżeli chodzi o samą cenę, to myślę, że jest to standardowa i średnia cena rowerów tej klasy, no bo mówimy tu jednak o nietypowych rowerach. Myślę, że warto zainwestować raz w lepszy rower i cieszyć się nim przez długie lata, niż kupić coś może po okazyjnej cenie i często musieć to naprawiać, wymieniać i no nie do końca może być zadowolonym.
Kto kupuje takie rowery?
Takie rowery przede wszystkim kupują osoby z większych miast, bo to na pewno wpływ na to ma też lokalizacja. Osoby, które może przykładają właśnie większą uwagę do jakości niż konkretnie do ceny. Chcą mieć produkt podkreślający indywidualny styl, charakter i chcą się wyróżnić też na rowerze.
Nazwa Polska, ile Polski mamy w tym rowerze?
Polski. Konkretnie jeżeli chodzi o części, to w Polsce produkowane są siodełka, zresztą naprawdę bardzo fajne siodełka. Do tego mamy polskie obręcze i można powiedzieć koła zaplatane są w Polsce. Mamy polskie koszyki. Reszta części no to jest głównie europejscy dostawcy, tak jak mówiłem. Mamy tutaj między innymi niemieckie kierownice, włoskie osłony łańcucha, no i przede wszystkim włoską ramę. Włoskie hamulce to też jest produkt właśnie włoski, więc taki europejski miks w polskim wydaniu.
Europejski miks, polskie wydanie, a czy będzie rower o nazwie Tczew?
Sam pochodzę z Tczewa, mieszkam, urodziłem się w Tczewie, więc to jest też moje korzenie. Poza tym być może w przyszłości pojawi się także model o nazwie Tczew. Były takie pytania, więc będziemy musieli to na pewno przemyśleć. Być może w przyszłym sezonie.
Na razie trudno mówić o masowej sprzedaży, ale do Baltiki napływa coraz więcej zapytań od miłośników dwóch kółek. 23-letni student Politechniki Gdańskiej na bieżąco śledzi trendy, a firma odwiedza m.in. targi rowerowe. Być może niedługo rowery trafią do sprzedaży stacjonarnej.